Cześć, mam na imię Kuba i w tym filmie pokażę Wam, jak przy pomocy naszego konta GetResponse stworzyć lejek sprzedażowy, który pozwoli nam promować i sprzedawać nasze produkty w internecie. Rozpoczynamy w zakładce Autofunnel i klikamy w przycisk Stwórz lejek w prawym górnym rogu ekranu. Nadajemy naszemu lejkowi nazwę, która jednocześnie stanie się nazwą listy z nim powiązanej. Naszym celem jest sprzedaż produktu, więc ten właśnie lejek wybierzemy i klikniemy w przycisk Rozpocznij. Pokażę Wam teraz, jak stworzyć zaawansowany lejek sprzedażowy składający się z kilku etapów. Klikamy w przycisk Zaawansowany. Pierwszym krokiem tworzenia lejka będzie stworzenie sklepu. Klikamy w przycisk Stwórz sklep i mamy tutaj dwie opcje. Możemy wybrać istniejący już sklep i zintegrować go z GetResponse. W tym celu oferujemy pięć integracji z platformami Stripe, Etsy, Magento, Shopify oraz BigCommerce. Drugą opcją jest stworzenie sklepu w GetResponse. Pokażę Wam teraz, jak stworzyć taki sklep. Wprowadzamy nazwę naszego sklepu, wybieramy walutę, w której będą wyświetlane nasze produkty i klikamy w przycisk Stwórz. Następnie musimy wprowadzić do naszego sklepu produkty. Robimy to, klikając w przycisk Zróbmy to. Mamy tutaj do wyboru cztery opcje. Plik do pobrania, kurs online, usługę oraz produkt fizyczny. W związku z tym, że mój sklep dotyczy treningu personalnego, wybiorę opcję usługa. Nazwa usługi to trening personalny. Wpisuję następnie opis mojego produktu oraz jego cenę, która wyświetli się na stronie sprzedażowej. Kolejnym krokiem będzie dodanie grafiki. Możemy w tym celu przeglądać obrazy dostępne w koncie GetResponse lub załadować obraz z naszego komputera. W ramach obrazów w GetResponse możemy korzystać z repozytorium Shutterstock i wyszukiwać grafiki według słów kluczowych. Gdy znajdę już grafikę, klikam w nią, aby użyć obrazka, a on automatycznie ładuje się do pola y, produktowego. Tutaj mogę jeszcze delikatnie edytować grafikę, a następnie potwierdzam jej wybór i przechodzę do kolejnego kroku. Kolejnym krokiem będzie poinformowanie moich klientów, w jaki sposób usługa zostanie dostarczona. Informacja ta pojawi się na stronie potwierdzającej zamówienie. Po wprowadzeniu wszystkich informacji klikam w przycisk Zapisz i przechodzę do kolejnego kroku. Produkt został pomyślnie dodany do sklepu, a ja przechodzę do wyboru systemu płatności. Mamy tutaj do wyboru PayPal, Stripe, BlueSnap oraz PayU. Po zintegrowaniu systemu rozliczeniowego z naszym kontem przechodzimy do kolejnych kroków, klikając w przycisk Zapisz.
Jesteśmy już w naszym lejku i możemy rozpocząć budowanie całego cyklu sprzedażowego. Rozpoczniemy go od zbierania adresów e-mail poprzez stronę zapisu. Aby to zrobić, klikamy w przycisk Stwórz stronę zapisu i przechodzimy do sekcji z wyborem szablonów. Mamy tutaj trzy możliwości. Możemy wykorzystać jeden z szablonów przygotowanych przez GetResponse, rozpocząć budowę swojego szablonu od początku lub skorzystać z szablonów, które wcześniej zapisaliśmy. Wybieram teraz jeden z przygotowanych wcześniej szablonów, klikając w przycisk Wybierz szablon, wprowadzam nazwę dla mojej strony i klikam w przycisk Użyj, aby przejść do edytora. Strona otwiera się w edytorze, a my możemy ją edytować, zmieniać treść, dodawać nowe elementy i ustawiać pola na formularzach zapisu. Celem tej strony jest zbieranie kontaktów do listy. W związku z tym chcemy, aby pierwszym i najbardziej widocznym elementem strony był formularz zapisu na listę. Każda ze stron w ramach lejka sprzedażowego ma automatycznie zamieszczony również formularz pop-up, który pojawi się w momencie, kiedy użytkownik będzie chciał zamknąć naszą stronę. Możemy go dodatkowo skonfigurować, klikając dwukrotnie w jego miniaturę. Po konfiguracji formularza pop-up klikamy w przycisk Zapisz. W tej chwili nasza strona z zapisem jest już gotowa, a my możemy przejść do edycji strony z podziękowaniem za ten zapis. Po zakończeniu pracy z szablonem klikamy w przycisk Kolejny krok w prawym górnym rogu ekranu. Przenosimy się teraz na stronę z ustawieniami naszego landing page'a. Pierwszą rzeczą, którą ustawimy, będzie tytuł strony oraz jej opis, który pomoże użytkownikom znaleźć ją w indeksach wyszukiwarek internetowych, takich jak Google. Następnie wybierzemy adres U R L, pod którym wyświetli się nasza strona. Możemy tutaj skorzystać z jednej z domen GetResponse lub przypisać własną domenę. Tutaj zdecydujemy, która strona ma się pojawić w przeglądarce użytkownika po zapisaniu się na listę. Mamy tutaj do wyboru domyślną stronę z podziękowaniem, własną stronę z podziękowaniem, zostanie na bieżącej stronie lub przekierowanie na naszą stronę sprzedażową oraz przekierowanie na formularz zamówienia. Wybieramy odpowiednią dla nas opcję, a następnie możemy jeszcze dostosować narzędzia do analityki i remarketingu oraz włączyć śledzenie konwersji Google AdWords. Po zakończeniu konfiguracji naszej strony klikamy w przycisk Publikuj. Strona zostaje pomyślnie opublikowana. Tutaj wkrótce pojawi się jej miniatura, a my mamy do niej już link i system rozpoczął już zliczanie odwiedzin na naszej stronie.
W naszym lejku zobaczymy także segment, który pokazuje statystyki zapisów na naszą listę. Mamy na stronie jeden formularz wbudowany i jeden formularz pop-up. Osobne statystyki dla tych formularzy pojawią się w tej sekcji, natomiast tutaj pojawi się ogólna liczba kontaktów, które zapisały się przy pomocy strony. Kolejnym krokiem naszego lejka sprzedażowego będzie nawiązanie kontaktu z naszymi nowymi subskrybentami i przekształcenie ich w klientów naszego sklepu. Żeby nawiązać kontakt, stworzymy autoresponder. W tym celu klikamy w przycisk Stwórz wiadomość na kafelku lejka sprzedażowego. Przechodzimy automatycznie na stronę z ustawieniami autorespondera, wprowadzamy nazwę naszej wiadomości. Po wprowadzeniu ustawień naszego autorespondera klikamy w przycisk Kolejny krok, aby przejść do biblioteki szablonów. W bibliotece szablonów znajdziemy szablony dostosowane do tych, z których korzystaliśmy podczas budowania strony zapisu. Znajdujemy odpowiedni szablon i włączamy go w edytorze, klikając w przycisk Użyj szablonu. System przenosi nas do edytora Drag and Drop, gdzie możemy dowolnie konfigurować nasz szablon. Szablon automatycznie importuje produkty z naszego sklepu, który wprowadziliśmy do lejka sprzedażowego. Będą one podlinkowane do strony sprzedażowej, więc osoby, które odbiorą naszą wiadomość, będą mogły automatycznie przejść na stronę z produktem i dokonać zakupu. Wszystkie elementy e-commerce znajdują się w edytorze po prawej stronie w zakładce e-commerce. Możemy tutaj dodać jeszcze przycisk z linkiem do naszej strony sprzedażowej oraz kolejny blok produktowy. Po dodaniu bloku produktowego będziemy mogli wybrać produkt, który chcemy na nim wyświetlić. Po wprowadzeniu odpowiednich ustawień klikamy w przycisk Zapisz i przechodzimy do kolejnego kroku. Po skonfigurowaniu naszej wiadomości klikamy w przycisk Dalej w prawym dolnym rogu ekranu, aby przejść do kolejnych etapów tworzenia lejka. Tak jak widać na lejku, nasz autoresponder jest już gotowy. Tutaj wkrótce pojawi się miniatura naszej wiadomości. System wyświetli później liczbę wysłanych wiadomości oraz wskaźnik otwarć i kliknięć w link do naszej strony sprzedażowej. Kolejnym etapem konfiguracji naszego lejka będzie stworzenie strony sprzedażowej, na której znajdą się nasze produkty. W tym celu klikamy w przycisk Stwórz stronę sprzedażową i przenosimy się do biblioteki szablonów. Mamy tutaj możliwość stworzenia szablonu od początku, wyboru jednego z szablonów przygotowanych przez GetResponse lub skorzystania z szablonu, który wcześniej zapisaliśmy. Przechodzę do zakładki Moje szablony i wybieram szablon, który wcześniej przygotowałem. Klikam w przycisk Wybierz szablon, wprowadzam nazwę mojej strony i klikam w przycisk Użyj, aby przejść do edytora. W edytorze mogę dowolnie konfigurować moją stronę sprzedażową i dodawać do niej nowe elementy oraz przyciski i formularze. Szablony zawierają przyciski, które odsyłają odwiedzającego na formularz zamówienia, gdzie może on dokonać zakupu.
W pasku narzędzi po prawej stronie znajdziemy dedykowany element e-commerce, który pozwoli nam przeciągnąć i upuścić nasze produkty ze sklepu na stronę sprzedażową. Element automatycznie uzupełni się produktami, które wcześniej dodaliśmy do naszego sklepu. Po zakończeniu pracy z szablonem strony sprzedażowej przechodzimy do konfiguracji formularza zamówienia. Na formularzu zamówienia nasz kupujący będzie mógł wprowadzić swoje dane kontaktowe, zobaczyć podsumowanie swojego zamówienia, jego cenę, a następnie kliknąć w link Zamawiam i płacę i przejść do realizacji płatności. Po zakończeniu pracy z naszą stroną sprzedażową i formularzem zamówienia klikamy w przycisk Kolejny krok w prawym górnym rogu ekranu. Przechodzimy teraz do ustawień naszej strony. W pierwszej kolejności zajmiemy się jej ustawieniami S E O. Strona będzie posiadać tytuł oraz opis, który pomoże użytkownikom wyszukiwarek internetowych znaleźć ją w indeksach. Tutaj zobaczymy także, jaki będzie docelowy adres U R L naszej strony z produktem oraz naszej strony z podsumowaniem zamówienia. Włączymy tutaj także narzędzia do analityki i remarketingu spośród wszystkich dostępnych w GetResponse oraz włączymy śledzenie konwersji przy pomocy aplikacji Google AdWords. Po zakończeniu pracy z ustawieniami klikamy w przycisk Publikuj. System informuje nas o tym, że opublikowano stronę sprzedażową, a my widzimy ją już w naszym lejku sprzedażowym. Gdy zakończymy już przygotowywanie strony sprzedażowej, zwróćmy uwagę na informacje, jakie podaje nam nasz lejek. Mamy tutaj informację o tym, ilu odwiedzających pojawiło się na formularzu zamówienia i jaki jest wskaźnik porzuceń. W związku ze wskaźnikiem porzuceń przygotowaliśmy funkcję wiadomości z porzuconym zamówieniem. Będzie ona służyć do odzyskiwania klientów, którzy wybrali nasz produkt, wprowadzili informację na stronie z zamówieniem, ale nie kliknęli w opcję Kupuję i płacę. Wiadomość ta zostanie automatycznie uzupełniona informacją o porzuconym koszyku. Żeby ją edytować, należy kliknąć w przycisk Edytuj wiadomość. Ostatnim podsumowującym etapem naszego lejka sprzedażowego będzie podziękowanie za zakup i potwierdzenie zamówienia. W tym celu stworzymy specjalną stronę z potwierdzeniem. Zrobimy to klikając w przycisk Dodaj stronę z potwierdzeniem na kafelku lejka sprzedażowego. W bibliotece szablonów znajdziemy takie, które pozwolą nam w najlepszy sposób podziękować za dokonane zamówienie. Wybieram jeden z dostępnych szablonów, wprowadzam jego nazwę i klikam w przycisk Użyj, aby przejść do edytora. Na szablonie zostaną wyświetlone produkty, które zakupili nasi klienci. Oprócz tego znajdzie się tutaj informacja, w jaki sposób zostanie dostarczony produkt i co zostało zakupione. Po zakończeniu pracy z szablonem klikniemy w przycisk Kolejny krok, skonfigurujemy ustawienia naszej strony z podziękowaniem Sprawdzimy jej adres U R L, skorzystamy z narzędzi do analizy i remarketingu, a następnie opublikujemy naszą stronę. W tej chwili nasz lejek sprzedażowy jest już gotowy do działania. Dodatkowo możemy skorzystać z aplikacji Social Ads Creator od GetResponse, aby tworzyć animowane reklamy naszej strony sprzedażowej, które będą kompatybilne z mediami społecznościowymi. Aby zainstalować aplikację, należy wpisać swój numer komórkowy i kliknąć w przycisk Wyślij. System wygeneruje wtedy link do pobrania, który zostanie dostarczony S M S-em. Jeżeli nie chcemy w tej chwili skorzystać z tej aplikacji, klikamy w przycisk w prawym górnym rogu okna dialogowego, aby, aby je zamknąć. Nasz lejek jest już skonfigurowany. Wszystkie statystyki lejka pojawią się na odpowiednich kafelkach. Na sam koniec zobaczymy zarobki, które udało nam się wygenerować przy pomocy lejka, całkowitą liczbę odwiedzin strony, liczbę nowych kontaktów, liczbę klientów oraz wskaźnik skuteczności naszego lejka sprzedażowego. Mamy nadzieję, że te informacje okażą się pomocne, a w razie jakichkolwiek pytań o tworzenie lejków marketingowych zapraszamy do kontaktu z GetResponse.